A teraz, teraz jestem dużo bardziej świadomy i, i tego, co robić, i swoich emocji, i, i cieszę się bardzo tym czasem. No, bardzo, bardzo.
A, a, a ja jestem ciekaw, czy masz jakiś pomysł, źródło, metodę o tym, jakie wartości powinien małej kobiecie yy, przekazać ojciec, bo, bo, bo w pewnym momencie będziesz jej pierwszym, najważniejszym mężczyzną.
Yy, wiesz co, ja myślę, że będę pierwszym, jedynym i ostatnim, bo już powiedziałem żonie, że ciężko, ciężko będzie.
Czyli, czyli rozumiem, że wypełnisz wszystkie role.
Ciężko będzie. Yy, wiesz co, to jest... Kiedyś zawsze słuchałem, yy, ty pytasz nas o, o, o dziewczynkę, ja, ja powiem generalnie o, o, o dzieciach.
Mhm.
Yy, że ja czuję, jak bardzo ciężko jest nie rozpieścić swojego dziecka, mając wszystkie do tego narzędzia. Jest ciężko, bo, bo powiedzenie nie na cokolwiek jest dużo cięższe, kiedy wiesz, że masz środki, żeby powiedzieć tak na cokolwiek.